Hej siemanko, z tej strony Patryk040407. Witam was dzisiaj w odcinku z Minecrafta z owieczek. Na specjal na 100 subów musicie jeszcze trochę poczekać, ponieważ no nie zdążyłem, nie spodziewałem się, że tak szybko tego dobiję. Tak więc na spokojnie. Ale lecimy sobie z owieczkami. Tak jak co sobotę będzie odcinek na razie. Więc wydaje mi się, że git. A teraz walimy gościa na dziurę. O kurde. Dobra, dawno nie grałem w owieczki, wam powiem, więc trzeba się na nowo nauczyć, tak jakby. O, tu jest black hole. Dobra, bijemy to. Nie wiem, jaki hit nawet mam. Z dwa serca większe. Dobra. Hop, wyślemy tam. Dobra. Earthquake sobie wyślemy tu, żeby im niszczył. Magicula trzeba zastrzelić. Cyk! O, ktoś trafił. Ej, ja mogę się bronić, aha. Bo teraz w ogóle dodali na Hypixelu, bo ogólnie tej obrony nie ma, ale w Minecrafcie dodali możliwość, że się... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zostawcie mnie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dodali możliwość na Hypixelu, że można się bronić. Znaczy w Minecrafcie dodali opcję, że można komendą włączyć, że można się bronić. O. Trafiono. Musimy się troszkę wyleczyć, bo słuchajcie, masakra jest. Okej, wyleczeni. Lecimy po tą owieczkę, lecimy po truciznę, to się przyda na pewno. Cyk. No i gdzie oni są tam? No i gdzie są ci przeciwnicy? Tam jest. Aha, on się tam... GG. No to ładnie, ładnie. Dobra, lecimy kolejną w takim razie owieczkową. Owieczkową rundę. I dajcie też znaka w komentarzach. Jakiś nowy tryb wyszedł. Ja go przetestuję sobie. Myślę, że będzie ciekawy, więc zobaczymy, może go nagram. No i co? Jeżeli wam się podoba, jeżeli chcecie więcej filmów, to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Dziękuję wam jeszcze raz, bym chciał wam podziękować, ale to jeszcze wam podziękuję w tym specjalu właśnie za przebicie tych 100 subskrypcji. No i skupmy się na gierce, dobra? Żeby coś fajnego, jakieś akcje porobić. Lećmy. Tam walniemy temu gościowi taką bombę. A nie trafiłem, dobra. Skupmy się, skupmy się. Dobra. Proszę bardzo. Ślepotę mają, dobrze. Walniemy temu 4 HP mu zadałem, więc spoko.
Czekamy Earthquake tu. Nightpoola trzeba dostrzec. O kurde, nie tak. No kurde, nie! Wszystko nie po mojej myśli. Patrzcie tego. Kurde, myślałem, że biegnie do góry. O! Healing sheepy, bardzo chętnie. No, no, no. I co dalej? Healing sheepa nie będziemy im rzucać, nie no co. Ale oni nam tu robią bombardowanie jakieś. I nasz umarł przez to ja. Czemu nie mogę strzelać? Co? Aha. Zablokowali nam strzały tamci. To chyba przegrana, co? Chyba ta. Mamy to. Walnijmy sobie tak. Walnijmy sobie tam mocno. Hop. Temu walniemy jeszcze wool. Dobra, temu walniemy znowu. Bierzemy Healing Sheep w razie W. Bierzemy sobie Earthquake. Cyk. Punch Bowa sobie weźmiemy, bo to się może przydać w sumie. Hop. Spróbujmy ich zestrzelić. Nie trafiam nic, dobra. Okej. Jesteśmy. Punch Bow na 20 sekund. <laughs> Haha, no to spoko. Hop. Hop. O, ale go wypchnęło. Ja, dobra. To był mocny kill. 3 kile zrobiłem aż. Wow. Wow, tego się nie spodziewałem. Superowo. Dobra, lecimy kolejną rundę. Myślę, że zostawię sobie na razie to. Tu w ogóle można owce tutaj ten, nie? Masakra. Że owce każda można do jakiegoś slota przypisać. Ale myślę, że to nie jest potrzebne na razie. Więc spróbujmy sobie wskoczyć tu. Hop. Nie, nie wskoczyłem. Ej, ale aha, dobra, nieważne, nieważne. Zostawmy to. Walimy owce tam. No, dawać owce, dawać owce. No nie wiem, tu. 5 i 3 HP, więc spoko. Tylko nie możemy zostać wypchnięci. On nie wie. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. Dzięki, dzięki. Okej, mamy dużo owieczek. Hop, zróbmy hop, hop, hop. I jeszcze jedną. Wyślijmy. Jeszcze tą co weźmy. I walnijmy tam.
No. No i git. Dobra. Earthquake'a walnijmy tu. Może ich odepchnie trochę. Musimy sobie wziąć tego healing sheepa w razie czego. W razie jakbyśmy mieli lowa. Czy nasz ma lowa? A i ten nasz ma jeden lowa. Ten ma lowa. Masz tu healing sheepa. O. To trzeba zastrzelić. Cyk. Okej. Tamtemu walniemy to, temu walniemy to, może i to. Black Hole'a niszczymy. No i co? Tu wciągnijmy ich. I dajmy tam też homing sheepa. On walnie fajnie sobie. Ej, czemu ten homing się nie rusza? Ale nisko ta wełna. Okej. Dobra, dawać, dawać. No czemu on... O, dead jeden jest. Dobra, tu jest high explosive. Musimy walnąć mocną bombę. Temu też. Tego nawet nie idę po to. Strzelamy. Dobra, git. Czemu ja tu spadam wszędzie? No co jest? Walnijmy sobie to tu w takim razie, jak on tam stoi. Explosive sheepa by się przydało dostać. Hop, do przodu. I co? Walimy tu, walimy tu. O! Ale dostał bombę. No to było mocne, to było mocne. Magic Wool gdzieś jest znowu tam. O, no i super. Ale to on umiera jak ten. Gdzie on jest? On jest tam chyba. Właśnie, on nie ma szans już, bo go wciąga ta. No, GG. Znowu 2 killa zrobiłem, więc nie było źle. Bo go wciąga ta super owca jakby. Czarnodziurowa. Ta czarna dziura jest nawet OP, ale tylko w niektórych sytuacjach w sumie. Bo tak to nie jest za bardzo dobra, ale jak na przykład może przyciągnąć kogoś i wtedy mu walicie właśnie takie różne rzeczy, no to spoko. Tylko na przykład łatwo ją jest zabić, nie? Więc trzeba uważać też na to. No i co, nie będzie ludzi? Przegrali i się obrazili? No dawać, dawać. Dobra, dołączają. O, no i super. Dobra. Nie idzie nam najgorzej, wam powiem. Już kilka razy wygraliśmy. Więc spoko, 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 mega spoko.
Dobra. Jest jakaś taka mapa. Mhm. Dobra. Walnimy sobie tu. Ale przyło... Nie. Chciałem powiedzieć, że... Ale bombę mu dałem, ale jednak nie. Jest high explosive. Musimy po to iść. Musimy zabić to szybko, okej. Nie zabiję dwóch. Nie zabiję trzech. O. Zabijać to, zabijać to. No co? Earthquake'i są mocne. No dobra, ja zaraz umrę, muszę się skupić bardziej. Magic Wool. Ten trafiłem. Nie trafiłem. Mój też nie mógł trafić. Temu dwie. Tu by trzeba pójść. Jakiś jest szyb jakiś fajny? Nie chyba. No co? No przecież... Czemu ona mnie zrzuciła, jak ja miałem shifta? Nie, dobra, to był scam. To był scam, lekki. Nie wiem, nie powinno tak być chyba, że ja mam shifta, a ona mnie zrzuca randomowo, no nie wiem. Teraz będziemy 5 lat czekać, aż się zacznie runda kolejna. Pam, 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 pam. Dawać, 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 no. No halo, no gdzie wy jesteście, ludzie? Niszczymy ziemię, patrzcie. Niszczymy cały świat. Ale bardzo ładnie widać, jaki ma zasięg ta owca, nie? Że dotąd ma. No. Dobra. Lecimy w takim razie z kolejną rundą. Dawaj, dawaj. No, no, no.
Żebym ja nie spadł w pierwsze tempo. O, dobra. O, ale walnie, ale walnie. O tak. Zabijamy ją od razu. Nie zabijaliśmy. Dobrze. Dobrze, tak ma być. Kurde, no zaraz spadnę znowu. Daję tego homing sheepa, rzucę im. Ktoś to strzela w ogóle? Zestrzeli to, dobra. O. Kurde. Ja muszę iść do healing sheepa jakiegoś chyba. Tu masz stary tego. Homing. Rzucaj to, rzucaj to, rzucaj. No nie, nie, nie zdążyłem tego rzucić. Ajajaj, ale blisko było. A zostaniemy, 1 na 1, zostajmy tu. Zobaczmy, może nasz wygra. Chyba nasz nie wygra. A nie. No. Nie wiem. Tamten ma już 6 HP. Aha, on sobie po prostu rzuci healing sheepa tako. Jakoś. Ale to chyba nie ma sensu. Oj, chociaż? On boarding ma. On zaraz poleci do naszego. No nasz ma już 5. Ile on tego? Co? Niby jak on tyle tego ma? To była porażka, nie? Niby jak on tyle tego miał, jak u naszego się nic nie respiło. No ale trudno, trudno. Lećmy z kolejną rundą. Mhm. Dobra. Lecimy, nie śpimy, prawda? Dawać, dawać. Nas jest mniej. Smutak. 5 nas jest, no. Kurde, już nas tu bombardują. O!
No, nie, dobra, to była porażka. No przecież nie, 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 dobra. Zostałem zestrefowany owcami, że tak powiem. Porażka to była, no nie, no to było bez sensu. Może zrobimy sobie, niby więcej życia mam, a jednak nie. Nie, dobra. Będziemy mieli to życie. Ale no to było bez sensu akurat. Dawać, dawać, no ludzie. No halo. Dobra, 15 sekund. Więc nie jest źle, nie jest źle. Na początku było lepiej, teraz trochę gorzej idzie, ale za chwilę coś się zmieni, prawda? Prawda, ziomek? No właśnie. Proszę bardzo. 6 na 6. Lecimy, rozwalamy ich i kończymy to. Proszę bardzo, hop. No i gdzie są te moje owce? No, no, halo. Trzeba zabić tą. Prawie to trafiłem, no unlucky. To trzeba zepchnąć najlepiej, okej. Dobra. Czemu mnie to nie leczy? Ej, no co? No czemu mnie to nie leczyło? No bez sensu, no co to jest? Ja pierdzielę. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Stoję w owcy leczącej i mnie nie leczy, nie? No porażka, no porażka, po prostu porażka. Dobra. Lećmy, po prostu, dobra, trzeba się skupić. Skupmy się, wygrajmy to. Pójdę sobie może tu do góry. Może to będzie dobry plan, żeby pójść tu do góry, jednak nie. Chyba. Walnijmy temu gościowi owce giga. Nice.
Co jest? Ty musimy walnąć. W sumie mógłbym... Aha. Niby można by tak zrobić, nie? Proszę bardzo. Trzeba napieprzać, ile się da, póki są wybuchające strzały. Okej. Myślimy sobie tamte owce. Dobra, fall damage nic nie robi, więc spoko. Może tu, żeby im zniszczyć trochę. Magic Wool V2. Okay. Jak to tak szybko wybuchło, mi powiedzcie? Jak? Jak to jest możliwe? Dobra, nic nie zrobił nam. Nie no, przecież nie da się. Nie, nie, nie. Masakra, no. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby wygrać w tą grę. Nie wiem. Nic mi nie idzie. To jest taki chaos. Kurde, no. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze tak z trzy gierki może. I będziemy kończyć ten odcinek powoli. Tylko niech się załaduje najpierw gierka jakaś może. O, jeszcze jedna osoba. No, no, no. No, halo. O, jest. Dawać, dawać. O, jest, wszyscy są. Dobra. I proszę, proszę, proszę. Niech mi się uda coś zrobić w końcu. Dobra, ta mapa jest spoko nawet. Ta mapa jest spoko, więc lecimy. Trzeba zacząć bombardowanie. Czemu oni już mają homing sheepa, no? Okej. Magic Wool, cyk. Trafiony, let's go. O co się odsunie po prostu. Rzucę tą. Niech się moi wyleczą albo coś.
Ej no. Chciałem machnąć łapką, ale no nie opłacało się widocznie. Magic Wool. Dobrze. Nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Tu walnijmy im. O! Ale wyrąbał. Let's go. Dwie owieczki tam posłaliśmy i nie mógł się gościu ruszyć. A na przykład czemu tego gościa nie wciągnęło, nie? O. O, no i super. Ładnie, ładnie. No to była spoko gierka. O, 5 sekund od razu, widzicie? Po prostu trzeba wygrywać i wtedy się to od razu gra. To jest taka nagroda. Że jeżeli wygracie, to od razu macie kolejny mecz. Dobra. Rozwalmy ich. Czemu mnie to wypycha do przodu, mi powiedzcie. Magic Woola ktoś ściągnął już? Tak. Dobra, w takim razie rzucamy sobie. Lecz mnie, lecz mnie, lecz, proszę. Czarna dziura. Dobra, pozbierajmy sobie może owce, co? Magic Wool, o tu jest. Tak mega nisko był. Pozbierajmy sobie, tu mamy homing sheep, dwa homing sheepy. Dobra, teraz możemy atakować. Robimy taki atak. No i spadamy, nie, no nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę, nie? I moje homing sheepy nic nie zrobiły, dobra. Ta mapa była beznadziejna. I znowu będziemy teraz czekać 5 lat na jeden mecz. O. Kurde, no dawać, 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 dołączać. No dalej, dalej. Ostatnia gierka i kończymy. O. Powinno być odpowiednio czasowo, mi się wydaje, ten odcinek w takim razie, jak zagramy sobie jeszcze tam. Chyba że spadnę na początku, bo mnie ktoś odepchnie randomowo. Tak też może być. Ale no, lećmy. Dawać, dawać. Let's go. Dziwna mapa, od razu, zauważam.
Dobra, lecimy. Proszę bardzo, cyk. No i czemu? Co? Ładnie. No i czemu mnie? Ja w nikogo nie strzelam i nagle dostaję bombę na banie. O, high explosive. Ślemy sobie tu. Magic Wool. Strzelcie. Ładnie, let's go. Homing sheepa bym musiał, to muszę zebrać. No czemu to się odepchnęło? O dobra, udało się jeszcze. High explosive. Dobra, robimy komuś bombardowanie. Temu ziomkowi zróbmy. Udało się? Tak. Ja nie mogę, muszę tym to. Slower sheep speed. Walnimy sobie tam, walnimy sobie tam. Walnimy sobie jeszcze tu. Ten nam wysyła pełno wybuchowych. No i widzicie, jakie ja kombosy dostaję? No masakra to jest. Lecz mnie, lecz, proszę. Zebrałem tej owcy i zniknęła. Kurde, szkoda, trudno. Dobra. Leczmy się. Nie jest źle, nie jest źle. Tylko czemu healing sheepa dostałem? Muszę powiedz po to. I cofka. Mamy Magicula, ale no nic nam to nie da raczej. W takim razie musimy walnąć im tego homing sheepa takiego mocnego, takiego o. Dobra, jednak strzelamy w tego Magicula. Okej. Ładnie. Nasi mają dużo, dobra. Wygrywamy to. Ej, no czemu on jest u nas? No co to jest? Dojedźcie go. No, trzeba go dojechać. Dead? Chyba tak. Tamten został ostatni. Rzucę moim healing sheepa. W razie co, niech się wyleczą.
O nie, mogłem... O, dobra. Dawać go, dawać go! Bombardować! Nie może się ruszyć! Ja nie mam owiec! <laughs> Ale chłop dostaje 4 życia, uwaga. Zesnajpiłem go? Nie. Trzyma. Ten zesnajpił. Nice, dobra. No to było dobre, musicie przyznać. Dobra. Tym zakończymy sobie odcinek. Więc dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. No i cześć.